To jest pokój teściów. Bardzo ładny zresztą, proszę bardzo. To jest teściowa w kuchni.
Teściowa, a ja?
No to zdrówku, no.
Okropka.
No.
To świecąca gwiazda.
To teść.
Nie rób teraz.
Już narąbany.
Nie nagrywaj.
Narąbany.
Zobacz na mamę. Popatrz na mamę.
Narąbany.
Piotr.
No to popatrz.
Zamknijcie drzwi.
Nie patrz się w tą Helenkę.
Zobacz na mamę. Na mamę patrz.
To nasza piękna teściowa.
Teraz mówię.
Już starczy.
Zobacz na mamę.
Patrz, patrz, Piotrek z kamerą przyszedł.
Jest z kamerą.
Dziadek to do ja
Ja cię dzisiaj to wszystko kameruj, tak.
A co?
Przestań dzieci wyróżniać.
Nie, nie, bo ja jeszcze nie
Słyszysz, Paweł, do mnie i naskarżą na ciebie.
O, dziękuję.
Ja, teraz, Już przestał kamerować.
Na zdrowie. Dobry.
Dzień dobry. Zdrowia.
O, o, teraz będzie na tym, ładnie.
Ty, dziękuję ci za cebulę.
Ja tam
Cebula leży w piwnicy. Co mnie to interesuje? Ja jeszcze może, może do domu wam zaniosę.
Ja myślałam, że ty, ja
Podłubać w zębach, dobra?
Krystyna, proszę, jest.
myślałam, że ty mi z Kanady przywieziesz.
No, Krystyna, dałaś, dzwoniłaś do Grażyny, że ma przyjechać po cebulę?
Nie.
Dajcie spokój już na temat cebuli, dobrze? Ani słowa nie chcę słyszeć.
Leży w piwnicy.
Ja już coś powiedziałam na ten temat.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ty się na mnie nie patrz, bo ja rzuciłam ten temat i na mnie przestań. Bo
Dużo miejsca.
Ja mówiłam, że nie, nie kupił wszystkim Stasi, ty masz samochód, to nie ma nic. I tak
Ale cebula leży w piwnicy.
Jezu, to
Ja, ja tam
Nie, nie Piotrek idzie tam.
Masz.
A gdzie mogłeś?
Zabawka.
Co tu
Dla maleńkiego dziecka.
O, ty też
No to dobrze, dobrze.
A to jest nasza kochana ciocia.
Weź ją, bo nie mnie, bambaryłę.
Z Klaudią razem.
Masz, nie ją.
Przyjdzie.
Ja dopiero przyjechałem.
Ale popatrz, jaką masz tą kochającą żonę, nie, bez ciebie nigdzie się nie
Trzeba wychować sobie, nie?
Krysia, e, To była
A ty zabrałaś Pawłowi lizaka?
Kurde, co wy myślicie, że ja?
Tak? Kiedy on Zabrała jemu?
Trzeba wychować, że musi czekać. Nie ma męża, nie ma
Nie, ja nie wiem.
Ty miałaś?
nic.
Jak? A ty kiedy dzwoniłeś?
O, widzisz?
O, paróweczki. O, Klaudia lubi paróweczki.
A to nie są paróweczki.
Nie?
Biała.
A co to jest?
Biała kiełbaska.
O. Babcia jest w kuchni.
Babcia jest w kuchni, tak? No. O.
To dziadek.
Na który?
Lidia, T V N to na którym masz?
Przychodzą posprzątać. Na koniec.
Tak.
T V N na którym masz?
My przychodzimy się najeść, a oni posprzątać.
Bajkę? Bajkę proszę iść do góry oglądać.
Tak niedaleko i w ogóle to.
Tutaj babcia Stasia będzie oglądać.
Niunia, jak chcesz, to idź do góry, faktycznie, do Pawełka, czy Pawełek jest tu?
Tu jest. Ja to się
Patrzę, gdzie
To jest ciężko teraz problem.
Kiedyś, kiedyś tak tłumaczyli go, że w tym, co to było takie, że tak, y, przerobili jak Sylwek nie chciał nic pieniędzy i później ten okres minął i przepadło było.
Chyba, że tam
No, to sześćdziesiąt wyciągniesz.
A ja, że, ja, jako, że ten, to zjem, bo jestem po szkole i coś.
Szybko ciosy, ciosy.
Poczekaj, jak zjedzą to, bo nie mam gdzie postawić.
To jeszcze, to jeszcze dziesięć lat.
Jedno na drugie. Teraz mi rób.
Nie będę żałować.
Właśnie.
Szybko ciotce rób teraz, jak, jak, jak się obżera.
Jak, jak nie?
A zobacz jak udaje, że nie je.
Proszę odsłonić twarz.
Grażyna to już w ogóle.
Na razie, jakbym teraz poszła, to bardzo słaba by była.
Jak napita zobacz.
Ciocia już nie widzi na oczy.
O, to, to najgorsze będzie zdjęcie.
Zobacz, jak wódka się na oczy rzuca.
Jakby zęby bolały, tak, nie?
Jedna zasłania.
Bo jest taka zmartwiona.
Ona jeszcze liczymy dwadzieścia lat pracy.
No.
To?
Iwona. Do miała czterdzieści lat pracy, bo już ma dwadzieścia.
I po co ty to robisz?
No. No tak.
czterdzieści.